Rödl & Partner on Air.
Dzień dobry, Jarosław Kamiński, adwokat, associate partner w kancelarii Rödl & Partner. Zapraszam Państwa do wysłuchania kolejnego podcastu z zakresu danych osobowych.
Dzień dobry Państwu, Marta Wiśniewska, radca prawny, menadżer w warszawskim biurze Rödl & Partner. W dzisiejszym odcinku naszego podcastu chciałabym krótko omówić kwestię monitoringu pracowniczego w kontekście jednej z najnowszych decyzji Urzędu Ochrony Danych Osobowych. W pierwszej kolejności chciałabym przypomnieć regulacje prawne odnoszące się do monitoringu wizyjnego stosowanego w zakładzie pracy. Przede wszystkim stosowanie monitoringu, utrwalanie obrazu stanowi niewątpliwie przetwarzanie danych osobowych w rozumieniu RODO. W związku z tym każdy pracodawca występujący w roli administratora danych jest zobowiązany do stosowania przepisów RODO i do wypełnienia wszystkich obowiązków nałożonych na administratorów danych wynikających z rozporządzenia. Przede wszystkim chodzi o spełnienie obowiązku informacyjnego względem pracowników, a także uwzględnienie stosowanego monitoringu zarówno w dokumentacji wewnętrznej, takiej jak stosowane polityki, czy też rejestr czynności przetwarzania danych. Obok ogólnego rozporządzenia o ochronie danych osobowych musimy pamiętać o przepisach Polskiego Kodeksu Pracy, który szczegółowo wskazuje, jakie przesłanki należy spełnić, aby stosowany monitoring wizyjny był zgodny z przepisami prawa. Kodeks pracy stanowi, że na terenie zakładu pracy lub na terenie wokół zakładu pracy można wprowadzić monitoring wizyjny, jeżeli jest to niezbędne do zapewnienia bezpieczeństwa pracowników, ochrony mienia, kontroli produkcji lub zachowania w tajemnicy informacji, których ujawnienie mogłoby narazić pracodawcę na szkodę. Co jest istotne, jest to katalog wyczerpujący, czyli zgodnie z polskimi przepisami wprowadzenie monitoringu wizyjnego w zakładzie pracy jest możliwe jedynie w celu spełnienia jednego z tych celi. Stosowanie monitoringu wizyjnego w zakresie wykraczającym albo w celach innych niż te określone w kodeksie pracy jest niedopuszczalne. Aby monitoring wizyjny był zgodny z prawem, pracodawca musi określić cele, zakres i sposób stosowanego monitoringu w dokumentacji, w aktach wewnętrznych, to znaczy w zakładowym układzie zbiorowym pracy, regulaminie pracy lub, jeśli pracodawca nie jest zobowiązany do wprowadzania tych aktów wewnętrznych, w obwieszczeniu. Dodatkowo każdy pracownik musi być indywidualnie poinformowany na piśmie o zakresie, celach i sposobach stosowanego monitoringu wizyjnego.
Co jest też istotne, Kodeks pracy wprost stanowi, że przepisy Kodeksu pracy nie wyłączają obowiązków pracodawcy jako administratora danych określonych w rozporządzeniu, czyli tak jak już mówiłam, każdy pracodawca stosujący monitoring wizyjny musi spełnić obowiązek informacyjny na piśmie względem pracowników, a dodatkowo też wizualnie oznaczyć teren zakładu pracy objęty monitoringiem. W praktyce pojawiały się wątpliwości, jaka jest podstawa prawna przetwarzania danych osobowych utrwalonych w wyniku monitoringu wizyjnego, czyli jaką między innymi podstawę prawną należy wskazać w informacji przekazywanej pracownikom. Pytanie dotyczyło, czy możemy się w tym momencie opierać na przepisach prawa, czyli powoływać się na przepisy kodeksu pracy, czy też podstawą stosowania i przetwarzania danych utrwalonych w ramach monitoringu jest prawnie uzasadniony interes administratora danych, czyli artykuł 6 ust. 1 litera F RODO. W tym zakresie prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych już jakiś czas temu wypowiedział się, że podstawą przetwarzania danych zebranych w ramach monitoringu wizyjnego jest artykuł 6 ust. 1 litera F RODO, czyli uzasadniony interes administratora danych, oczywiście przy uwzględnieniu wszystkich przesłanek wynikających czy określonych w kodeksie pracy. Jakie skutki niesie to dla siebie, jakie skutki niesie to dla pracodawców? Przede wszystkim pracodawcy przed wprowadzeniem monitoringu wizyjnego są zobowiązani do przeprowadzenia oceny, czy stosowany monitoring wizyjny jest rzeczywiście najlepszym środkiem do osiągnięcia celów, które są określone w kodeksie pracy, czyli zapewnienie bezpieczeństwa pracowników, ochrona mienia, kontrola produkcji, zachowania w tajemnicy informacji, których ujawnienie może narazić pracodawcę na szkodę. W tym zakresie pracodawcy powinni przeprowadzić analizę, czy inne środki, jak na przykład ochrona fizyczna, nie byłyby wystarczające do osiągnięcia tych celów. Jeśli pracodawca podejmie decyzję o wprowadzeniu monitoringu wizyjnego, to powinien przeanalizować takie kwestie jak na przykład umieszczenie kamer w zakładzie pracy, czy to są kamery obrotowe, czy rejestrujące tylko jeden punkt, czy mają funkcję na przykład przybliżenia, czyli zooma, czy też nie. Należy także pamiętać, że w żadnym wypadku kamery zainstalowane w zakładzie pracy nie mogą utrwalać dźwięku. Utrwalanie dźwięku jest nielegalne. Monitoring wizyjny może utrwalać jedynie obraz. Po przedstawieniu tych ogólnych informacji na temat regulacji prawnych i dotychczasowego podejścia prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych do monitoringu wizyjnego, chciałabym krótko omówić jedną z najnowszych decyzji prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Sprawa dotyczyła przedstawiciela związku zawodowego, który który przychodził na halę produkcyjną i rozmawiał z pracownikami. Rozmowy odbywały się z pracownikami, którzy obsługiwali maszyny, a dodatkowo miały one miejsce w ciągach komunikacyjnych, po których poruszały się wózki widłowe. Pracodawca uzyskał informację o takiej sytuacji od innych pracowników, a następnie zweryfikował to na nagraniach z monitoringu wizyjnego, że rzeczywiście pracownik pojawia się w hali produkcyjnej i zagaduje innych pracowników, którzy obsługują maszyny. Pracownik, przedstawiciel związku zawodowego, który zagadywał, nazwijmy, innych pracowników, został ukarany za to karą porządkową. Pracownik odwołał się od tej decyzji do sądu pracy, a jednocześnie poinformował prezesa Urzędu Ochrony Danych o zaistniałej sytuacji, żądając nakazania pracodawcy zaprzestania stosowania monitoringu wizyjnego, a także usunięcia nagrań z jego wizerunkiem. Pracownik powoływał się, że zastosowanie nagrań z monitoringu wizyjnego w tym przypadku było nielegalne i nie mogło prowadzić do ukarania jego osoby karą porządkową. Prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych po przeanalizowaniu sprawy w pierwszej kolejności stwierdził, że pracodawca w prawidłowy sposób wprowadził monitoring wizyjny. Monitoring był już wprawdzie zainstalowany w zakładzie w latach 90., jednak po wejściu w życie przepisów RODO i nowych przepisów Kodeksu pracy pracodawca uregulował zarówno cele, zakres i sposób stosowania monitoringu wizyjnego w regulaminie pracy, a także poinformował pisemnie pracowników o jego stosowaniu. Dodatkowo pracodawca w sposób prawidłowy oznaczył teren objęty monitoringiem odpowiednimi znakami graficznymi. Czyli tutaj pracownicy byli świadomi stosowanego przez pracodawcę monitoringu wizyjnego, który także obejmował jedynie pomieszczenia i obszary, w których monitoring taki mógł być zainstalowany, czyli nie obejmował pomieszczeń, monitoring taki nie był zainstalowany w pomieszczeniach zakładowej organizacji związkowej, stołówkach, szatniach i innych miejscach zakazanych przez Kodeks pracy. Drugie rozstrzygnięcie, nazwijmy, prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych jest z punktu widzenia ochrony danych osobowych i podstaw przetwarzania danych osobowych przez pracodawców bardzo istotne. Prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych stwierdził bowiem, że nagrania z monitoringu wizyjnego Mogą być przetwarzane na podstawie prawnie uzasadnionego interesu administratora danych, także w celu, jeżeli zachowania pracowników mogą prowadzić do zdarzeń niepożądanych. Tutaj bowiem spółka powoływała się na fakt, że rozmowy prowadzone przez związkowca, który został ukarany karą porządkową, powodowały rozproszenie uwagi pracowników obsługujących maszyny, a dodatkowo odbywały się w ciągach komunikacyjnych, blokując możliwość przejazdu dla wózków widłowych, co potencjalnie groziło zarówno wypadkiem przy pracy lub uszkodzeniem mienia pracodawcy, które było przewożone na wózkach widłowych. Taka ocena prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych odchodzi od dotychczasowej bardzo restrykcyjnej interpretacji przesłanek wskazanych w kodeksie pracy. Dotychczas bowiem cel stosowania monitoringu wizyjnego polegający na ochronie mienia rozumiany był bardzo wąsko, jedynie jako ewidentne przypadki kradzieży lub niszczenia mienia pracodawcy. W tym przypadku mamy zaś do czynienia jedynie z pośrednim zagrożeniem mienia wynikającym z niewłaściwego zachowania pracowników, polegających na nieprzestrzeganiu ustalonego w zakładzie pracy porządku pracy, przebywaniu na hali produkcyjnej przez osoby nieuprawnione i zagadywaniu pracowników, którzy są odpowiedzialni za obsługę maszyn. Jest to bardzo istotna wskazówka dla pracodawców, która pozwala na szersze wykorzystanie monitoringu wizyjnego niż dotychczas. Oczywiście każdy przypadek należy interpretować i weryfikować indywidualnie, w szczególności czy uzasadniony interes administratora, czyli pracodawcy, będzie miał w danym przypadku, nadrzędny nad ochroną praw i wolności osoby fizycznej, czyli pracownika. Niemniej jednak decyzja Urzędu Ochrony Danych Osobowych wskazuje, że sam monitoring wizyjny może być podstawą do nałożenia nagany na pracownika i takie działanie pracodawcy nie stanowi w każdym przypadku łamania przepisów o ochronie danych osobowych. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek naszego podcastu.
RÖDL & Partner On Air.